Witam, witam. W dzisiejszym filmiku będzie konkurs na Minecrafta Premium. Na tego, na którym właśnie gram. A więc tak, zakupiłem go za trzy złote na Allegro i teraz zrobię wam konkurs, byście mogli go wygr- wygrać. Więc tak, ogólne informacje. Nie można na, na tym koncie zmieniać żadnych danych, emaila, hasła, niku ani skina. Niestety. Ale można na nim grać na serwerach premium, więc taki macie plus. Ja tego już nie będę używał, no chyba że na singlu, jakbym już chciał. No. Więc trzeba będzie zostawić komentarz, w którym trzeba będzie napisać: biorę udział. Byle, byle jak można napisać biorę udział i możecie napisać swój komentarz dalej. No. A jakby coś, to to się nazywa iPupi, chyba tak. Czekajcie. Mm. iPuppy, tu macie, tu macie nawet, proszę, tu macie zaznaczoną nazwę użytkownika. E-maila na razie wam nie podaję. Kto, wy, kto wygra, do tego ten otrzyma y, tego Minecrafta Premium. Więc polecam wziąć udział. Da, losowanie będzie, bo myślę, że za tydzień gdzieś powiedzmy sobie w niedzielę albo w sobotę. Więc jakbyście chcieli, to macie cały tydzień. Więc no, konto jest w pełni sprawne. Yy, działa. Macie skina bez pelerynki, niestety. Nie można skina niestety zmienić. No. No to się z wami żegnam i będę niedługo kupował za innego Minecrafta. Właśnie już na który będę, będę miał swojego skina i swój nick, więc to na razie. Pa. Świnka, pożegnaj się. Rampek, pożegnaj się. Przepraszam. Ko. The end. A tak w ogóle. Czy wy już skończycie ferie? Bo już kończę, dlatego filmiki pojawi się jutro, dlaczego filmiku jutro nie będzie. No chyba że nagrałem na zapas. No to ee, pa. Jo. Hajo, hajo.